Hej, cześć, dzień dobry wszystkim bardzo serdecznie. Witamy was w czwartym odcinku mapy Wizards Academy i jest ze mną Wojtek, nie wchodź we mnie.
<laughs> Jestem, siemanko.
Yy, skończyliśmy sobie ostatnio tutaj, wczoraj, także dzisiaj jesteśmy na dole. Yy, z tego co widziałem, Nugget chyba jest na górze gdzieś.
Tak, ale i tak musimy się, mój drogi... Tak, na samej górze jest, no.
Także zaraz zobaczymy.
Będziemy asasynić po budynkach, yo.
Ua, yeah.
Będziemy jak ci, jak oni się nazywają, co tak łażą?
Nie wiem. No.
Parkurowcy.
A, no to... <laughs> Ale tam to jest w ogóle jakiś chyba escape, a nie parkour, tak mi się wydaje. Ale dobra, nieważne. Znaczy, parkourem escape'em.
No, znaczy to w sumie nie wiem nawet.
Uwaga, próbuję.
A to tam mamy iść?
<gasps> Wojtek, tu są większe przerwy!
Ty chyba sobie żartujesz teraz.
Nie! <laughs>
O, chyba... A czekaj, bo... Eee...
Tu są większe przerwy.
To... A, zobacz, tutaj masz napisane, jak naciśnij sobie T i masz, tak.
Te?
I masz tips, że to jest, czyli że blue, blue klejowe bloki są checkpointami, bla, bla, bla.
Ojej.
Natomiast Magic Wand, trail set to medium length, czyli średniej długości, tak?
Mhm.
Więc są średniej długości, więc tu trzeba chyba po prostu... No, tu trzeba parkurzyć, Maciek.
O nie. I to akurat musiał się zaczynać odcinek z takiej rzeczy u mnie. Dlaczego?
Ale tak jest zawsze.
Wojtek!
Ojoj. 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 <laughs> Ja, wiedzia...
Chryste panie, czekaj, bo przechodzę.
ja wiedziałem, że to będzie za łatwe.
Prawda?
To ja już wiedziałem.
Y, jestem. Kurde, spadłem!
No. No co?
No.
How?
No tak, że się zbloczyłem jakoś dziwnie, ale byłem, da się tam dojść.
Nie no, to, że to się da, to ja wiem, tylko że... Ale wiesz co, zauważyłem, że tutaj nie trzeba nawet biec po tych... One są akurat tak fajnie ułożone, że nie trzeba po nich po prostu biec, wiesz?
Y, w sensie shiftem.
Tak, po prostu możesz...
Mhm.
No kurczę! Ale za to trzeba je dobrze wyliczyć, bo źle zrobisz, czy za wysoko, czy za nisko i nie doskoczysz tam do tego przejścia.
Tak. To jest prawda. Kurde!
Tak trochę bez sensu też, że ten nugget jest tak, jest tak daleko, trzeba łazić po to.
Tak, ale właśnie o to chodzi, wiesz, żeby... Tak mi się wydaje, że... Że, żeby to trochę, wiesz, też utrudnić, żeby nie było tak łatwo, że stoisz, po prostu sobie klikasz na getsa, nie?
Mhm. No kurcze, pieczone.
Na wolnym ogniu!
Nugget spieczony. <laughs>
Dobra, próbujemy once again. Czy ja będę tą pierwszą osobą, której się to uda, czy to będzie Wojtek? Czy to będę ja, czy to będzie Wojtek?
Znaczy ty to już tam byłeś, tylko że coś...
Jestem!
No, a ja, a ja nie, pewnie nie przejdę, no.
Przejdziesz, czekam aż przejdziesz, chodź.
Mówię, dla mnie to jest już po prostu za łatwe. To jest za łatwa mapa. Ja muszę mieć hardkorowe mapy, takie, żebym po prostu bluźnił dalej.
<laughs>
Nie... No.
Ja nie wiem, Wojtek!
To było... Zrobiłeś to celowo.
Co zrobiłem celowo? Nic nie zrobiłem takiego.
Zrobiłeś to.
Tu jest nugget na dole, widzę go.
Piernąłeś i mnie zdmuchło.
Słucham? Jesteś bezczelny. <laughs> Jak możesz mi...
Trzeba było nie żeść tyle tych, kurde, kapuśniaczków.
Czemu mi takie oszczerstwo? A ja lubię kapuśniaczki, skąd wiedziałeś? Rrrr.
<laughs> Dużo rzeczy.
<laughs>
No.
Jaka lamencja!
Ach. Cicho.
Jaka lamencja!
Cicho, bo robię to specjalnie, żebyś wyszedł, że jesteś lepszy chociaż raz.
<laughs>
No, no. Tak, tak, Wojtek, na pewno.
No.
<laughs> Bankowo.
No.
Klawiaturę ci zacięła pewnie.
E, tak, wiesz co, mam problemy z myszką.
<laughs>
No, a potem do szpitala muszę jechać.
Dobra, mam nuggetsa jakby co następnego. Więc ja już na ciebie czekam, chodź. Brawo.
No.
Tu jest nuggets. Tu, tu na dole, tu.
Gdzie?
Tu, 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 tu. Masz?
A my idziemy na górę, tak?
A my chyba na...
Nie.
Nie.
A tu?
Tutaj, Wojtek, tutaj. O nie.
I co, tam do tamtego budynku?
Tak, bo tam jest przejście, widzisz?
O Chryste, panie, no dojedź.
Jezus, no w to poszedłem. Mhm.
Ale... No i to może być już, to już jest, widzę, hardcore. Zaczyna się robić.
No. Idziesz?
Okej.
No czekam, czekam, aż swój zgrabny zadek ruszysz.
Mm-hmm.
Dobra, idę.
Tu kom komplementy sadzisz.
Ej, nie mogę na drugi klocek doskoczyć.
A ja jestem.
Jest pra- naprawdę?
Tak.
Jaki koleś? Jak to co zrobiłeś?
No, normalnie, szybko.
Normalnie szybko. Znaczy, bo ja bez sprintu na drugi skakałem po prostu dlatego, wiesz?
Mhm.
A ja muszę ze sprintem. Ja zawsze, zawsze wszystko ze sprintem robię, nie wiem dlaczego tak mam. No i co? I stoję na górze teraz, co mam zrobić? I teraz nie wpadnę tu.
No, znaczy możesz spróbować, tylko musisz do tyłu i szybko do przodu.
No dupa. No po prostu dupa.
No niestety, nie wyszło.
No nie wyszło.
Dobra, to ty się tam męcz, a ja zobaczę, gdzie my mamy tego w ogóle tutaj nuggetsa.
Mm, dobrze, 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 dobrze. Ja to muszę dać niżej po prostu, nie tak wysoko.
Tylko jakieś laboratoria są?
Co ty gadasz?
No.
No to, o nie, znowu, ale zlamiłem. Ja nie wierzę.
Bimber, bimber pędzą.
Bimbelmachen.
Bimber machen.
Dajcie mi nuggetsa, halo.
Kiełbachen machen.
O, mam nuggetsa, dziękuję.
A gdzie tu jest nugget? A tu.
Teraz się uda, ja to czuję.
No teraz masz największe szanse.
Bo jest nisko, jest normalnie.
Mhm.
A nie, kurczę, ja gdzieś tam... No, dobra, jestem. Gdzie jest nuggets?
No, e, nuggetsa masz na samym dole.
Dobra, idę, idę po nuggetsa.
Na samym dole budynku oczywiście.
Yy...
Tu.
Aha, tutaj za płotkiem, dobra. Okej.
Ale trzeba wejść na samą górę.
Okay. Żartujesz.
<laughs> Nie.
I tu też jakiś parkour schodowy. O Chryste.
No, taki malutki. Nie jest hardkorowy.
No, cyni, cyni mini.
Mini, mini.
No nie jest. Aha, i tutaj. O, dobra, dobra.
Tak, i tutaj, ale to, to powinno być chyba w miarę proste, tak mi się wydaje, bo no ja jestem.
Dobra, czekaj.
Bu.
Dobra, no ja ci dam buty.
O, o nie wyszło.
Gdzie są nuggetsy?
E, chyba niżej standardowo.
Tak myślisz?
Mhm, gdzieś tu musi być, bo da, tam niżej chyba, że...
Tutaj jest, tu.
No jest. O Jezu, jak oni to ukrywają.
Y Masz?
Mam. Aha, bo ja to...
Jak ty to zro...
Bo ja tobie wziąłem, wiesz?
Nie mam, Wojtek.
Musisz, musisz tak się i klikać cały czas, to w końcu klikniesz.
Y nie mogę. Mogę ten blok jeden rozbić?
No nie, no ale Maciek, zobacz. Tak. O, widzisz? Prawym, nie lewym.
No przecież wiem, że prawym. Co ty?
Dobra.
O, mam. Dobra.
Aha, to daj mi mojego, bo ci rzuciłem mojego.
Jak? Ja mam tylko jednego. Nie miałem więcej.
Aha, to czyli mój...
No i wyrzuciłem nuggetsa, wiesz co, dzięki.
No dobra.
Czekaj. Dobra, mam. Okej. Ojejku, tu też parkuren. <laughs>
Mhm. Niestety machen.
Niestety machen. No to idź. Albo ja idę pierwszy.
A jakbyśmy tak puścili... O kurde. Maciek, mam pewien pomysł.
Ty masz wyżej, ja mam niżej. Masz za wysoko. Znaczy, no dobra.
Ale nie, to nie wyjdzie właśnie, kurczę.
Dobra, jestem już.
Bo jakby tak puścić, wiesz, że na przemian, żeby szły, to wtedy mielibyśmy prostą drogę, tylko że to nie, nie wyrobisz z poziomami chyba, bo...
Mhm. Chodź, czekam na ciebie. Znaczy, tutaj widzę, że naprawdę robi się już troszeczkę ciężej niż zawsze.
No a później będziesz miał pewnie... No! A później będziesz miał pewnie tylko same na double jumpa.
No pewnie tak. Zobaczymy. Jesteśmy teraz w czwartym świecie, jeszcze dwa przed nami, także za tydzień zobaczymy, co nam zgotuje Minecraftowy świat.
Tak. Czego już się bardzo boję.
To będzie śmiech na kółkach. No chodź, chodź, skacz, Zosia. <laughs>
Czopek.
Dobrze, jest pięknie. Jest pięknie i teraz co? Na dół. Tak?
Mhm. Znaczy wiesz co, czekaj, bo <laughs> to jest jeszcze niżej piętro, zaraz się okaże, że będziemy...
Jezus! No to niżej, na, na, niżej jest nuggets pewnie.
Eee, nie ma.
Nie ma?
Nie.
To jest niemożliwe, Wojtek.
No właśnie, no też mi się tak <laughs> wydaje, ale nie ma.
No to, a wyżej nie ma nic?
Nie ma, nie, znaczy nie wiem, nie sprawdzałem w sumie, czy jest coś wyżej.
No to czekaj, chodź. No to tak, to wiesz, tak to nie może.
Nie, no nie ma, bo stąd przyszliśmy, więc...
No to dobra, to chyba tam trzeba po prostu dać skok wiary.
No raczej tak.
Kurde.
<laughs> Już myślałem, że tam na dół, na dół spada.
No. No.
<laughs>
No co ja, co ja robię?
Nie
<laughs> O.
wiem.
Dobra.
Ale wygląda to komicznie.
Dobra, to, o, tu jest y, checkpoint i tu jest nugget. I tu jest, widzisz wejście w ścianie, nie wiem, czy widzisz to. Trzeba wymierzyć idealnie stąd.
Gdzie ty masz wejście w ścianie?
Tu, tu, chodź tu, chodź tu. I tam widzisz? Na ten wystający kloc trzeba chyba.
Aha, ojej. No to dajesz.
O nie! No, to zaczyna, <laughs> zaczyna się fajnie.
Ale widzisz, jak to jest? Raz jednemu z nas się udaje za pierwszym zamachem, a potem...
No, bo chcemy, wiesz co, za szybko. Ja chyba źle zrobiłem. Ja zrobiłem źle, ja zrobiłem źle, bo kloc...
Dobra, ja już jestem.
Kurczę. Źle sobie puściłem klocka.
Mhm.
<laughs> Zły czar. Zły patronus.
O, to mi się twoje... Jezu, jak tam jest daleko jeszcze, Boże.
O kurde.
Okun!
O kun. Kopczaj, kopczaj.
Okun! Kopczaj, klocka.
Kopczaj, lajlaj.
<laughs> Lej, lej.
Kto ogląda Azję, ten wie. O, tu jest spoko.
No kto nie ogląda Azji, halo? Azja to jest
Nie wiem, może ktoś nie ogląda. O, jestem.
jeden z lepszych programów tej jesieni.
Ej, nuggetsa mi, czekaj. O, mam nuggetsa, dobra. Gdzie teraz?
Na budynek.
O, prosto. Dobrze.
Znaczy taki, ogólnie nawet jakby, jakbyście, słuchajcie, nam podsyłali mapy z takim parkurem, że to jest właśnie tak jak, to, to jest okej, ale jak już są te double jumpy, nie daj Boże barierki, znaczy te e, drabinki, to to już jest dramat po prostu, bo
To też spoko. Nie daj Boże. Hmm, chyba musimy w dół zejść.
tak, też mi się tak, też mi się tak wydaje.
Mhm. Czy masz tu gdzieś nuggetsa?
Mm, nie.
Nie ma nuggetsa?
Nie widzę.
Eee, hmm. Bo my musimy teraz tam przeskoczyć. Tak mi się wydaje, że tam.
Okej.
Może gdzieś na górze jest Wojtek.
E, no właśnie tu nie ma też.
Jak to nie ma?
No nie widzę.
Co ty mówisz?
No.
Co ty mówisz?
No to właśnie mówię, że nie widzę.
No jak, nie ma nuggetsów? My jesteśmy głodni przecież. Tu jest Wojtek, hello!
Gdzie? Na dole był?
Tak, na samym dole.
W którym miejscu?
<laughs> Tu.
A tu!
Kopczaj.
O, tu schowali, kurde.
Chodź.
Oni wiedzieli, że my będziemy w to nagrywać, dlatego to schowali tak chamsko.
No oczywiście, że tak.
Nasze drogi się skrzyżują.
Podejrzewam, że tak, bo ja sobie tak wymierzyłem, że tak się pewnie... Tylko ty masz, widzisz, wyżej i już mi twój klocek mnie zablokował. Dziękuję ci.
<laughs> Mój te, twój też mnie zablokował.
No i masz szczęście, że spadłeś. <laughs>
Ale ty zabawny.
A właśnie, że jestem. Ja idę szybciej, bo za chwilę mi znowu skrzyżujesz mi kloka. I tyle będzie z mojej zabawy. No nie!
Nie skrzyżowałem.
Wiem, że nie. Chciałem po prostu się pospieszyć w tą... Możesz spaść? <laughs> Jaka parówka.
Jestem...
Jesteś ohydny dla mnie dzisiaj. <laughs>
<laughs> Nieprawda. Ty jesteś dla mnie ohydny, bo ci idzie lepiej w parkurze niż ja.
Jesteś.
Słuchajcie, my w, znaczy niż mi.
Niż ja. Idzie ci lepiej niż ja.
Słuchajcie, my, my w ogóle tą mapę, to tak na dobrą sprawę, to, to, to nagrywamy tak, pod rząd wszystko, więc wy to widzicie w odstrzale czasowym.
<laughs> Mi is Victoria Beckham.
Także nawet nie wiem, jakie są komentarze, ale pewnie o, Maciek, dobrze ci idzie, idzie ci lepiej niż poprzednio, nie lamisz tyle.
Yy, a Wojtek, co teraz mam tu zrobić?
Zapraszam na górę. Tu jestem, spójrz w górę. No, albo przyjdź.
Czaj. Yy, czy to jest jakiś secret tunnel?
Tu jest parkour machen. I Laven machen.
Dobra, jestem.
Nie podoba mi się ten tunel.
Bardzo ładny jest. Wiesz, klocka. Dobra. I teraz... I co? Prosto? Prosto. Oczywiście, że prosto.
Chyba tak. Nie uważaj!
Co?
Ała, ała, ała!
No to co mnie straszysz, hej?
Palę się. Jestem rozpalony.
Och nie, Wojtek, tu jest masakra. A możesz się głową zahaczyć.
Czemu?
No ja właśnie spadłem.
No bo właśnie to trzeba tak zrobić, żeby...
Nie wiem, jak ja to zrobiłem, to zrobiłem teraz przypadkiem. Nieświadomie zupełnie.
A ja się pa... Aha, ja jestem... Te... <laughs> Nie. Umarłem w powietrzu, fajnie.
Dobra, ja wymierzam i skaczę. Dobra. Na razie jest okej. Tylko jak się pospieszę albo coś i będzie źle. Dobra, jestem, Wojtek. Udało mi się doskoczyć.
Jezu, już mi się klocki... Ech, dobra, jest tak.
Mienią w oczach. <laughs> Aha, dobra.
No tu pewnie jest na samym dole.
Pewnie tak.
Oczywiście.
Tak, kopczaj?
Tak, tam w rogu.
Lej, lej.
Lej, lej.
Lej, lej. I teraz gdzie?
Okun. E, te... U, a teraz gdzie, przepraszam? Teraz chyba tam, no to...
Yy, tu.
Nie tu.
Nie, nie tu, czekaj, nie. To stąd przyszliśmy?
Tu.
Tu.
Tylko że tutaj tak średnio...
Do góry. Musisz tu. Tu.
Tam na tą lawę?
Na bank.
No dobra.
Tylko muszą ci klocki pójść do góry, bo jak ci nie pójdą odpowiednio do góry, to jest... No właśnie, to jest dupa.
Nie no, ja wiem, wiem, wiem.
To jest nieprzyjemnie wtedy. Jesteś czy spadłeś?
E, jestem.
O, to jest szczęściarzu.
Tak, i tu jest checkpoint, wiesz?
Tak?
Tak, tylko że...
Czyli, czyli miałem dobre przeczucie. No, tylko że co?
E, ja tu nie widzę, gdzie jest ten...
Co?
Zielony. A tu jest, dobra.
Poczekaj, poczekaj, o kun. Dobra.
Jak tam walisz tą klawiaturę, Jezus.
<laughs> No bo ja się podniecam bardzo. <laughs> Gdzie teraz? Tam w te?
E, na dół.
Na pewno. <gasps> Wojtek, wróciłem różdżkę.
Ty chyba żartujesz.
Przypadkiem, no.
Wiesz, że jeżeli wpada do lawy, to już masz po różdżce?
Czekaj, game mode jedynka, spróbuję.
Oj, spadłem.
Na bank wpada po, do wody. Nie, jest tutaj. Jest obok lawy.
Poczekaj. Tylko że ja nie wiem, czy tu czasem nie ma...
Aha.
Tak, nie zejdziemy niżej, Maciek.
I co teraz?
Eee...
Czekaj, czy tutaj nie ma czasem jakichś wirtualnych bloków? Nie ma. Eee, mm,
Pomóż mi, ja to zrobiłem przypadkiem.
no to nie wiem. Czekaj, jakie I D ma ta różdżka? A to jest wędka po prostu.
Daj mi wędkę.
To jest carrot on a stick. Tylko że ja nie, tylko że ona nie ma, tylko Maciek, ona nie ma tekstury i ja nie wiem, czy ona będzie ci działać.
Undead lama. Spróbuję, poczekaj.
Masz nuggetsa?
Działa.
Działa?
Działa.
No tylko, że już nie będzie miała wyglądu różdżki, tak?
Możemy to jakoś zmienić? O nie, spadłem.
E, wiesz co, wydaje mi się chyba, że się nie da niestety.
Hmm. A jakbym wszedł i wyszedł na serwer?
No to raczej chyba ci nic nie zrobi. Czekaj, ja szukam jeszcze tutaj, wiesz co, w przedmiotach, czy czasem nie ma ich, ale nie, nie ma, Maciek.
O, tam na dole jest, kurde.
A czekaj, a Game Mode trzy to jest Spectrum Mode, ale... Aha, czyli w ogóle się nie da przejść poniżej tego niestety, Maćku.
Aha, no to super.
Więc niestety nic, musisz mieć Carrot on the stick.
A zamienimy się?
Nie.
<laughs> Czemu?
Because.
Wiesz co?
Wiesz, gdybym znał, gdybym znał tak na dobrą sprawę komendę, jak to zrespić, to bym to zrespił, tak, ale nie, sorry, no nie wiem. Chyba że... <clears throat>
Dobra, o nie, nie jestem, kurde, spadłem. Nie mam swojej różdżki, to mi przynosi pecha.
Mhm.
Gdzie to jest? To jest tu. No, bądź moim hero, zrób mi to, please.
Postaram się.
Dobra, ja próbuję przejść dalej.
Tam próbuję, a ja spróbuję coś ogarnąć, tak?
Mhm. Dobra, jestem. O kun, jestem i czekam.
Mhm. To czekaj, to ja też tam idę w takim razie.
No. O, tam na dole bimba, widzę ją stąd.
Ale właśnie, ja nie wiem właśnie dlaczego nie da się, wiesz co, zejść poniżej tego, ale to jest chyba raczej kwestia po prostu tego, że jest tak ustawione, żeby każdy gracz, który spadnie tam na jakiś określony ten, po prostu momentalnie umarł, tak? Um, ewentu-
Czekaj, bo ja mam game moda, na game modzie gram przypadkiem. Na zero chcę.
Aha.
Mhm. Zero, dobra.
Dobra, czekaj, Maciek, zrobimy tu cięcie.
Dobrze. Okej, wracamy do was po małym cięciu i udało się zrobić to, co widzicie, czyli mam różdżkę yy, niebieską. <laughs>
Tak, moi drodzy, słuchajcie, niestety, ale nie wiem jak, na jakiej zasadzie to działa. Yy, musiałem po prostu skopiować moją różdżkę w programie do obróbki plików graczy i dałem mu ją, znaczy swoją <laughs> teoretycznie dałem Maćkowi, zduplikowałem ją, tylko że po prostu nie umiem, nie, nie wiem jak, jak oni tu zmienili kolor tego, więc już próbowałem, ale niestety nie wyszło, więc...
Hmm. Wojtek, teraz tam chyba.
Yy, tam na drugą stronę mówisz?
Tak mi się wydaje, no.
Zaraz zobaczymy.
Ale mam dalej zielone moje, wychodzą te.
Znaczy to, to na pewno będzie. Znaczy wiesz co, może być też tak, że po prostu po... Jak skończymy mapę, to może się kolor zmieni.
<laughs> Zobaczymy.
Aha, i to jest koniec?
Nie no. Aha.
Nie, to jest... A, Maciek, to nie tu jest, wiesz?
Nie tu, a gdzie?
Kurczę, czekaj. E, to jest tam. No, tam.
Poczekaj, tam mi mówisz, jak ja mam <laughs> momencik. Ja jestem teraz taki, wiecie, ubogi czarodziej chwilowo. <laughs> Chwilowo ubogi czarodziej. Boże, gdzie to jest, Wojtek?
No to jest tak po skosie bardziej.
No to ja widzę, tylko że, jest, że jestem...
Tylko że... Ale słuchaj, to ja nie wiem, jak tu doskoczyć.
<gasps> O masakro. O.
Kurde, kopcę się... Oh. No i nie mogę wyskoczyć z lawy, dziękuję, umarłem. Och.
<laughs> To z zazdrości, że parkour mi lepiej idzie dzisiaj.
Tak, tak. A czekaj, a może trzeba...
<laughs>
Moment. Kurde!
Co byś chciał zrobić?
E, wiesz co, tak kombinuję, czy by nie można było... O!
No to chyba sobie teraz żartujesz.
No spróbuj, bo wydaje mi się właśnie, że to o to chodzi, bo...
No, spróbowałem.
Wiesz co, jest mało tych klocków się tutaj nam tworzy i wydaje mi się, że to chyba chodzi właśnie o to, żeby... Zaraz zobaczymy, czy dam radę.
Kurde! Nie mów mi, że taki jest sposób.
Tak, Maciek.
Do, dobra, nie byłem, byłem i spadłem. Jestem lamą.
A ja się właśnie utopiłem w lawie, bo tu oczywiście musi być lawa, prawda?
Dobra, jestem. I teraz co? Mam się tu wysunąć?
Tu jest gdzieś czek. Kurde, nie dobiegłem do checkpoint.
<gasps> Wyrzuciłem różdżkę, Wojtek. <laughs>
Ty sobie, dobra, wiesz co, daj, weź sobie game moda, weź sobie y, marchewkę, ja już się w to nie bawię. W dupie to mam, do końca będziesz grać na y, marchewce, na pupci będziesz grać, tak.
Nie mów tak brzydko do mnie.
Koniec. Ja się już, ja się już, <laughs> ja się już,
Nie mów tak brzydko do mnie, powiedziałem. Nie, on ci teraz focha.
no to się fochaj. Kurna, tyle się namęczyłem z tą różą, ją znowu wyrzucił.
No bo przyciskam nie ten przycisk, co trzeba, no, bo jest ciemno.
<laughs> Jak jest ciemno.
Cicho bądź już. Super. No i jestem znowu pokrzywdzony.
Ojej. <laughs>
Przestań.
Wiem, ale to jest śmieszne, no.
No i co mnie spychasz?
Nie spycham. Dawaj, leć.
Idę sobie od ciebie.
Za nisko chyba. Bo ty, bo, bo ty klikasz Q, nie?
Tak, za nisko.
I wywalasz przez przypadek.
Tak.
<laughs> O kurde, no nie trafiłem. Laj, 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 kopczaj.
No,
Znaczy wiecie, lipa jest moim zdaniem tutaj taka, że jak się raz dostanie tą różdżkę, to ona jest do końca jakby i
no bez sensu to jest. Przecież zdarzają się różne sytuacje w życiu, tak? <laughs>
tak, no można, można się spierdzielić i tak dalej, więc to tak, no kurde. Więc to tak bardzo, bardzo, bardzo...
A ty szedłeś z tego, ja szedłem, szedłem z tego wyżej ostatnio.
Ale wiesz co? Tutaj Maciek jak się spa... No nie, bo jak jesteś trupem, to już nie podniesiesz nic. No i szkoda też, że nie można wyłączyć tego jakby limitu, że się spada, bo tak tutaj bym mu tą różdżkę sięgnął, no ale no nie idzie, tak? Bo tu zobaczcie, spadacie do pewnego momentu.
O, jestem, jestem, tylko że spłonę pewnie, mam nadzieję, że nie.
Też wpadłeś tam, no kurde i lawa, dziękuję.
Czekaj, bo może mi się uda przeżyć, chociaż wątpię. Uwaga, ginę. Bankowo, super. O nie. Już tam byłem przecież, no. Mam to przez tą ubogą różdżkę wszystko teraz.
<laughs> No, no. Ma za mało mocy.
No tak.
Oj, chyba też dałem. No kurczę, dlaczego? Dlaczego on mi nie doskoczył, powiedz mi, mój drogi?
To ty skażesz, a nie on. <laughs>
Teraz to chyba za wysoko nawet dałeś, wiesz?
Wiesz co, wolę wyżej i wolę się sobie delikatnie spaść. O, tak spadłem, że spadłem obok.
No, tylko...
No super. Wspaniale.
Ja wiedziałem, że tak będzie, bo tak to jest właśnie, moi drodzy, z tymi wszystkimi... O, dobra, ja jestem. Tak to jest właśnie z tymi wszystkimi mapami, że one niby są... Wiecie, o co chodzi.
Ja chcę moją różdżkę z powrotem.
No, ja ci na to niestety, mój drogi chłopcze, nic nie poradzę, machen.
No teraz to ja płonę jak pochodnia.
Dobra. Czekam na ciebie.
Mhm.
Ale wiesz co, wydaje mi się, że to już jest chyba koniec, wiesz? Zaraz, bo tam jest jakiś most, więc chyba koniec.
To wspaniale.
Znaczy wiesz, możemy, myślę, ja myślę, że sprób...
Kurde!
Ja myślę też, że...
<laughs> Jestem zdołowany, bo nie mam swojej różdżki, tyle w temacie.
<laughs> Ja myślę też, że wiesz co, jak skończymy odcinek ten nagrywać, to po prostu przele- spróbujemy się na game modzie przelecieć gdzieś dalej i po prostu no zobaczymy, może da się, da radę się cofnąć po prostu na spawn, tak?
Zobaczyć. Mhm.
I wtedy będziemy mogli tą różdżkę po prostu chyba jeszcze raz, bo tam się chyba nie zamknęły tamte te, więc chyba, więc chyba byś mógł dostać cały ten.
Nie mam pojęcia, Wojtek.
Ale z drugiej strony szkoda, że na przykład nie ma tutaj czegoś takiego jak wybór światów, tak? Że na przykład y, możesz sobie tutaj, tam, tam masz checkpoint.
Znaczy, moim zdaniem powinno być coś takiego, że wiesz, że skoro... Przecież zda zdarza się, zdarza się różnie, tak?
Uważaj, lawa. No zdarza się różnie. Tylko że widzisz, no domyślnie jest to zrobione w ten sposób, że jak umie...
A gdzie jest ten...
tam masz jeszcze nugget tam obok.
A tu.
Domyślnie to jest zrobione tak, że jak umierasz, nie tracisz ekwipunku, tak? No tylko, że jak wyrzucisz e, na przykład, bo tam mogliśmy bez problemu się, że tak powiem, e, trzeba iść tam.
No tak. Co tu jest napisane?
Tam mogliśmy bez problemu zejść na dół, tak?
O, okej.
Natomiast tutaj jest po prostu jakaś bariera, która no nie daje przejść i nieważne jaki...
No właśnie, to jest trudno, jestem na marchewce, śmiejcie się ze mnie wszyscy, razem z tym o prześmiewcą na czele głównym, obok mnie co siedzi.
Ojej, Maciek, ja ci zrespiłem moją różdżkę.
Co? No a potem co powiedziałeś brzydko?
To, że się bezczelnie wyrzucił.
Jak powiedziałeś brzydko potem? No, aż spadłem wyżej.
Że mam to w dupie już.
No właśnie, więc mnie przeproś.
No bo ile można? No, aj, spadłem.
Przeproś mnie.
<laughs>
<laughs> No Woj... <laughs> Nie, nie, ja spadam, spadam.
Płoń, płoń.
<laughs>
Burn, niech cię pochłonie.
Pochłonął mnie.
Kurde, teraz przeskoczyłem dla odmiany.
Gdzie ty jesteś? A ty miałeś na mnie czekać, halo.
No, no czekam, chciałem poskilować parkura. Dawaj, dawaj, dasz radę.
Przecież idę. Jestem zniesmaczony. Ja chcę moją różdżkę back. Ej, to jakoś tak skręciłem.
Pomyślimy, pomyślimy.
Chcę tu być, dobra.
Dobrze, ładnie. No i tutaj nie powinno być chyba
<laughs> Dobra, i teraz, yy, teraz... A, tutaj, dobra.
problemu.
Mhm. No kurde, cały czas balansuję na krawędzi spadania.
Dobra. Widzę drzwi.
Dobra, jestem. Nugget i to. A co w tych drzwiach tu się znajduje? O, tunel.
No właśnie.
Ciemność, widzę ciemność.
Oj. Tak, to już jest koniec, mój drogi. Tylko teraz trzeba...
Jej! Przeparkour. O kurde, spadłem! To jest jakiś joke.
Ech.
Czekaj, tylko naładuję różdżkę nuggetsem. Widzisz, że to jest tego podniecenia tak.
Dobra, ja już czekam przy końcu.
Doskonale.
Także wszystkie twoje teraz faile to jest, że <laughs> nie masz swojej różdżki.
No kurde! No tak, wszystko jest przez to. <laughs> To jest takie niesprawiedliwe. Czy tam jeszcze jest jakiś nugget potrzebny, czy nie?
Tak.
Tego sobie zostawię lepiej.
Na samym, na samym końcu. Tak, tu musisz przejść, tu musisz poprzeskakiwać, a dopiero w tej ostatniej fazie tu musisz użyć tego różdżki.
Boże, tylko nie spadnij teraz. Błagam cię, Maciek. Please.
Please, mister.
Dobra, jestem. Amen.
Jej!
Nie, mam dalej tą samą różdżkę. Nic się nie zmieniło.
Masz tą samą, to spróbujemy coś, coś ogarniemy.
Dobra. Yy, mam na nadzieję, że odcinek wam się podobał, mimo że spadłem i że nie mam różdżki. Nie śmiej się ze mnie.
<laughs> Ale ja się nie śmieję.
Byłem naczelny prześmiewca Polski, czyli Wojtek.
<laughs> Byłem.
Byłem też ja. Trzymajcie się i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku u Wojtka.
Dokładnie, także papa.
Pa, pa.
A...
A.